Halo, halo, tu mówi Warszawa w podcaście Cyber Cyber Fundacji Bezpieczna Cyberprzestrzeń. Mamy sezon wakacyjny, ale jedziemy tutaj z naszym tematem. Wiem, że dawno mnie nie słyszeliście, więc na pewno tęskniliście. Z tej strony Cyprian Gutkowski i dwaj tutaj partnerzy moi z redakcji muzycznej Cyber Cyber, Kamil Gapiński i Maciej Pyznar. Witam Was bardzo serdecznie, koledzy.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Cieszę się, że jesteśmy razem. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć, że rzeczywiście mamy trochę sezon wakacyjny, urlopowy, ogórkowy, ale nie do końca, dlatego, bo na przykład ukazała się nowa rozpiska TLP, tak naprawdę jakie mamy TLP, z czym one się będą wiązać. Traffic Light Protocol zostało zmienione, wyszła wersja 2.0. No i teraz parę słów o tym i może troszeczkę rzeczywiście też nawiążemy do sytuacji życiowych z tym związanych, ale najpierw oddam głos Maćkowi Pyznarowi. Proszę Maćku, bo wiem, że ty chciałeś jako pierwszy zabrać głos w sprawie nowego protokołu TLP.
Dziękuję bardzo <laughs> za to przywitanie. No tak, na każdym spotkaniu jest tak, że ktoś musi zacząć, tak, więc to zgłosiłem się do tego, żeby powiedzieć,
Nie, wybraliśmy to właściwą metodą losowania.
dlatego, że zasadniczo bardzo lubię TLP jako sposób komunikacji. I może w ogóle, nie wiem, czy wszyscy są zaznajomieni, bo TLP jako Traffic Light Protocol, czyli jakby protokół, nie wiem, ulicznych świateł, jest rozpowszechniony w środowisku certowym, ale tak naprawdę jest to taki sposób oznaczania wiadomości, które pozwalają nam jakby, a właściwie od razu informują nas, jak możemy się dzielić tą informacją, którą otrzymaliśmy, no i na jakim ona jest poziomie jakby wrażliwości. O, tak, chciałem powiedzieć sensytywności, ale to był anglicyzm okrutny.
Czy to ma pomóc naszemu odbiorcy w ocenie, gdzie, komu taką informację może udostępnić, jak daleko?
Tak.
Tutaj daleko w sensie to jest jakby określenie geograficzne, ale tak samo i w samym opisie TLP mówią tak, mówią o boundaries, więc o
Tak, z kim i w jakim zakresie może się tą informacją podzielić po prostu, tak?
Tak, ale słuchajcie, dla mnie tak naprawdę, znaczy wiem, rozumiem, że zaraz będziecie chcieli powiedzieć tak naprawdę, co się zmieniło, ale dla mnie tak naprawdę weszło trochę bardziej skomplikowane niż było, więc może wasze zdanie w tym temacie, powiedzcie, co się zmieniło i jak to wygląda.
granicach, tak?
Nie, no dobrze, może w ogóle powiedzmy, jak zasadniczo jest zbudowany Traffic Light Protocol? No, w związku z tym, że ma odniesienie oczywiście do sygnalizacji świetlnej ulicznej, no to są informacje oznaczone po prostu kolorem czerwonym, po polsku żółtym, ale po angielsku to jest amber, czyli powiedzmy bursztynowym, i zielony jest kolor na sygnalizatorach. I co do zasady, im ten kolor jest bardziej czerwony, chociaż no, może źle powiedziałem, w każdym razie czerwony oznacza, że to jest tylko dla uszu i wiadomości tej osoby, która otrzymała daną informację, czyli w teorii nie powinna się ona tym z nikim podzielić. Jeśli chodzi o amber, to w poprzedniej wersji 1 było tak, że to oznaczało, że to jest w naszej organizacji plus tymi, którzy jakby mają, są dla tej informacji istotni w rozumieniu takim, że biorą w jakiś udział, czyli w tym, co jest oznaczone tą informacją. No i zielone, wbrew temu, co można by było pomyśleć, nie oznacza, że do wszystkich, ale w ramach swojego community. Przy czym to community nigdy nie było określone, więc to nie było tak, że to była informacja publiczna, ale w wersji 1 było jeszcze tak zwane TLP White, czyli że była to po prostu informacja, którą można było upublicznić tak zupełnie, w rozumieniu takim, że albo jest to informacja już dostępna publicznie, no albo jest to informacja, którą po prostu można się w dowolny sposób z dowolnymi osobami i organizacjami dzielić. No i teraz jest wersja 2.0. Mamy ciągle red, amber i green, ale wersja white już teraz jest nie white i to nie wiem, czy można sobie pozwolić na tutaj żart, że w związku z białymi supremistami została wycięta i teraz jest wersja clear. Jest po prostu znaczenie TLP clear, czyli można publicznie się tym dzielić. Ale co jest ciekawe jeszcze, to troszeczkę zmieniły się oczywiście opisy co do tego, co oznacza poszczególny kolor. Oczywiście właściwie co do zasady nic się nie zmieniło, to zostało doszczegółowione, ale pojawiła się ciekawa rzecz. No, ale Cyprian.
Żart sytuacyjny, Maćku, bo wychodząc na wprost i oczekiwaniom polskich kierowców został wprowadzony mocno pomarańczowy.
A, rozumiem, no tak, czyli taki głęboki pomarańczowy, tak? Czasami się też przejeżdża na głębokim pomarańczowym.
Albo wczesny czerwony.
Jakkolwiek by nie było, pojawiło się rozgraniczenie w TLP Amber na dwie kategorie. Czyli TLP Amber to jest jakby można tę informację na zasadzie need to know rozpowszechniać zarówno w swojej organizacji, jak i, uwaga, wśród klientów tej organizacji. Cokolwiek rozumiemy pod pojęciem klient, aczkolwiek jest tutaj wyjaśnione, że klientami są te osoby lub podmioty, dla których które otrzymują usługi z zakresu cyberbezpieczeństwa od tej organizacji, która tę informację
Ale też to tylko są ci klienci, którzy muszą o tym wiedzieć.
posiada.
To nie jest tak ogólnie dostępne, że przekazujemy to wszystkim klientom, a tylko klientom zainteresowanym.
Tak. Tu ciągle jakby obowiązuje zasada need to know, także tutaj jakby nic się nie zmieniło. I jest dodatek do tego właśnie TLP Amber, czyli TLP Amber plus Strict, które jakby ogranicza dzielenie się tą informacją tylko i wyłącznie do organizacji, co oznacza, że w przypadku, kiedy oznaczymy informację TLP Amber i Strict, to nie powinien ten ktoś, kto otrzyma tę informację, dzielić się z nikim innym poza swoją własną organizacją. I to jest to rozróżnienie, które się pojawiło.
No i to jest moim zdaniem rozróżnienie na plus, bo ja często w swoich, znaczy no w naszych projektach różnych takich biznesowych, ale nie tylko, TLP temat często się przewijał. On jest w szczególności istotny przy konsultacjach w budowie zespołów typu SOC, typu CERT, bo wtedy jakby przedstawiamy zawsze tę ideę, że ona jest bardzo rozpowszechniona wśród zespołów tego typu, kiedy się wymieniają informacjami, kiedy jakąś informację właśnie przesyłają. No i tutaj zawsze moim zdaniem pojawiały się znaki zapytania przy tym żółtym, czyli tym amber, tak? Co to właściwie znaczy organizacja i właśnie, czy to są partnerzy, czy to są klienci, tak? No klienci w tym przypadku mamy wyjaśnione, czyli tutaj no, taka zasada kliencka gdzieś tam musi się pojawić pewnie, takiej relacji biznesowej. No i to, że się pojawił teraz ten Amber Strict, moim zdaniem to jakby ułatwia zrozumienie i ułatwia poruszanie się w całym TLP.
Tak, no tutaj akurat jest wyjaśnione, że klientami są te osoby i organizacje, które otrzymują, jakby są jakby odbiorcami naszych usług z zakresu cyberbezpieczeństwa. No, problem i tak zawsze był z tym, że są ludzie, którzy są z nami, znaczy ludzie lub organizacje, które z nami współpracują albo są, nie wiem, podobnym certem albo tak dalej. No i pytanie, czy oni należą do grupy organizacji albo klienci, tak? Bo oni mogą nie otrzymywać bezpośrednio naszych usług. Tym niemniej no, praktyka była taka, że te osoby, które miały jakby interes, czyli interesariusze, jak to bardzo ładne polskie słowo, danej wiadomości, no to można było informację oznaczoną TLP Amber po prostu im przekazać, tak? Więc wydaje mi się, że to rozróżnienie rzeczywiście jest dobre, no bo pozwala jakby zróżnicować to, co ma trafić tylko i wyłącznie do tej organizacji, a nie już być rozpowszechniane. Bo podejrzewam, że jakby problemem było to, że informacja oznaczona TLP Amber no szybko stawała się TLP Green właściwie, tak? No bo jeżeli daną informację przekazałeś, nie wiem, jednemu certowi, drugiemu albo zainteresowanej organizacji, która mogłaby go mieć, no to ona szybko się stawała jakby TLP Green.
Drugim problemem był z drugiej strony drugi koniec, czyli zamienne stosowanie TLP Amber z TLP Red, jeżeli chciało się rzeczywiście jakby udrożnić, uściślić te grono odbiorców, nie? To teraz mamy już jakby jasne, że jak chcecie coś przesłać do fundacji tylko, no to wybieracie TLP Amber Strict. Jeżeli chcecie coś przesłać do Kamila Gapińskiego, no to Red, a jeżeli chcecie, żebyśmy my dostarczyli tę informację jeszcze do naszych klientów, czyli tym, którzy świadczymy usługi, no to wtedy TLP Amber wystarczy.
Tak. No to jest właśnie bardzo ważne, że to TLP Red, zresztą co jest tutaj jakby wyjaśnione, oznacza dla oczu i uszu indywidualnego, czyli pojedynczego odbiorcy tej informacji, tak? Czyli jakby face to face albo no tylko dla danej osoby, której przekazujemy tę informację.
Moim zdaniem to jest wszystko jasne i w zasadzie to jak myślę cały czas o TLP, no to gdzieś tam pozostaje taka właściwie największym problemem, znaczy problemem, z którym się mogą mierzyć organizacje, to wdrożenie tego po swojej stronie.
I
Jakby zaznajomienie i wdrożenie takie w ogóle w organizacji, jakby uświadomienie, czym jest i przeciwstawić TLP klasycznym systemom klasyfikacji informacji, bo to nie jest system klasyfikacji poufności informacji, trzeba to jasno powiedzieć.
tak, tak jest, ale to jest właśnie jedna rzecz, którą chciałem poruszać, bo tak się czytając to właśnie zastanowiłem, no bo czy w systemach DLP, czy w ogóle jakby w systemie zarządzania bezpieczeństwem informacji, jakby również wprowadzasz systemy jakby oznaczania klasyfikacji tej informacji właśnie pod kątem, co prawda tutaj innym, no bo jakby to są skutki dla organizacji ujawnienia tej informacji, ale właściwie zastanowiłem się, czy nie można by było rozpowszechnić to na inne informacje w ogóle w firmie i na przykład, nie wiem, dokumenty przekazane klientom oznaczać jako
Mhm.
Moim zdaniem można.
TLP Amber po prostu, a nie jako tajemnica przedsiębiorstwa danego takiego i takiego. Nie? I
Moim zdaniem właśnie, Maćku, można, dlatego bo tak naprawdę też ten system klasyfikacji ty sobie ustalasz w organizacji, tak? Przecież to nie jest powiedziane, że to będzie tajne, poufne, jawne, tak?
Jeżeli chodzi już o stricte klasyfikację informacji, rzeczywiście można spróbować w organizacji Red, Amber, Green, no i teraz Clear, tak? Rzeczywiście istnieje taka możliwość, że można by też tak spróbować z drugiej strony, ale przypominam, że samo TLP nie jest klasyfikacją informacji, żeby to było jasne, aczkolwiek może nią zostać, tak? To jest...
To znaczy jest to system klasyfikowania informacji, ale nie taki w rozumieniu systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, tak? Bo to jest jakby dotyczy no jakby zarządzania incydentami i jakby usług z zakresu cyberbezpieczeństwa przede wszystkim, tak? A nie oznaczania, no bo umowa na przykład w firmie chyba powinna mieć w takim układzie oznaczenie TLP Amber plus Strict, tak? No bo dotyczy tylko i wyłącznie tej organizacji, z którą się zawarło umowę, no plus w naszej organizacji oczywiście tych, którzy są zainteresowani. No pamiętajmy, że ciągle jest zasada need to know jako ta podstawowa, tak? Czyli nawet jeżeli nasza organizacja podpisała z kimś umowę, to nie znaczy, że ta umowa po prostu jest dystrybuowana po całej firmie, tak?
Tak.
No bo tak przecież nie jest, nie?
Czyli nie zwalniamy z myślenia tak naprawdę, używając TLP.
Nigdy nie zwalniamy z myślenia, używając czegokolwiek. Także.
Nawet w sezonie ogórkowym nie zwalniamy od tego, <laughs> także.
Tak. Ja chciałem jeszcze wspomnieć o kwestii, no, o takim przypadku w zasadzie, że dlaczego to jest trudne, bo właśnie jesteśmy w organizacjach, gdzie przetwarza się różne rodzaje informacji, a zwłaszcza tam, gdzie na przykład są jeszcze takie komórki organizacyjne, taka struktura i takie informacje, które wymagają na przykład kancelarii tajnych, no to tutaj można napotkać się z dużym oporem i niezrozumieniem jakby tego i tego tematu, a wręcz no co jest podyktowane de facto procedurami w firmie i prawem, w ogóle jakby odrzucenie, tak, takiej klasyfikacji. W sensie spotkałem się z takimi właśnie sytuacjami, gdy dla osoby, która posługuje się tylko tymi właściwie oznaczeniami jak poufny, tajny, ściśle tajny, jakby oznaczenia TLP jakby w ogóle nie były brane pod uwagę, tak, jakby były przezroczyste, tak. Więc tutaj tak naprawdę, żeby to zadziałało chyba, to trzeba byłoby się zdecydować się na którąś ze stron, tak, na który z wariantów, ale w obecnym systemie chyba prawnym u nas to nie jest takie, to chyba nie jest do zrealizowania do końca, i więc jak ja rozmawiam, to gdzieś tam próbuję tłumaczyć TLP jako bardziej instrument takiej komunikacji na zewnątrz, tak, organizacji, między tymi akurat komórkami, podmiotami, które wiedzą, o co chodzi w tej grze, tak. <laughs> Czyli dlatego, bo to jest prostszej wtedy Takie, to bym to nazwał połowicznym trochę wdrożeniem wtedy, tak?
Wydaje mi się to słuszną koncepcją, dlatego że to w ogóle są inne systemy, inne reżimy w rozumieniu takim, że one muszą obok siebie działać, no bo innego
Tak.
Nie mieszajmy dwóch systemów walutowych, tak.
Tak, dokładnie tak, bo to są innego rodzaju informacje. Tym niemniej no w ogóle wdrożenie jakby klasyfikacji informacji to jest trudna rzecz, ale ja nie mówię nawet, bo papier wszystko przyjmie, więc tam możemy wymyśleć nazwy bardzo ładne i one będą działać, tylko żeby później no, to wyegzekwować, tak?
No to
No bo to by oznaczało, że naprawdę muszę swoje maile na przykład wewnątrz oznaczać, czy to jest taka informacja, czy taka, na zewnątrz tak samo, to wymaga jakby bardzo dużej dyscypliny. No i tak jak Traffic Light Protocol na ulicy niestety jest wymuszony mandatami i innymi rzeczami, no to właściwie chyba jedyny sposób, żeby go wdrożyć skutecznie w firmie, chyba że wdrożymy sobie DLP, które będzie to miało wszystko i będzie za każdym razem użytkownika albo monitorować, że nie jest oznaczony ten dokument, albo robić to za niego automatycznie w jakiśkolwiek sposób, dodając mu wybór, bo inaczej to niestety no zapominamy jako ludzie o tym, żeby coś oznaczyć albo wskazać. No i właściwie to chyba tyle. No, rozumiem, że damy link pod podcastem do nowego oznaczenia. W każdym bądź razie no, warto je stosować tak czy inaczej. Tak? Ja sam nawet teraz w codziennych rozmowach z kolegami też mówię, słuchaj, ale to jest TLP Red, nie? Czyli
Ja nawet dzisiaj od ciebie dostałem maila TLP Red, słuchaj.
ja bym może jeszcze jedną rzecz chciał,
tak, ale okazało się, że już go dostałeś wcześniej. <laughs> Więc
ponieważ TLP w ostatnich latach został coraz częściej i śmielej wykorzystywany w systemach wymiany danych, informacji o zagrożeniach cyberbezpieczeństwa, takich zautomatyzowanych. Mam tu na myśli na przykład no, znany w branży MISP, Malware Information Sharing Platform, ale nie tylko, ponieważ coraz więcej vendorów systemów cyberbezpieczeństwa gdzieś tam na różnych poziomach wprowadza te oznaczenia. No i wydaje się, że no, wprowadzenie teraz Amber Strict z kolei dla nich być może będzie stanowiło jakiś taki pewnego rodzaju wyzwanie, tak mi się wydaje, szczególnie w tych zautomatyzowanych platformach.
no to pewnie będą musieli jakiś czas popracować nad tym, żeby to zintegrować, ten Bo oczywiście zmiana etykiety z white na clear jest łatwa, no tyle dodanie kolejnej etykiety może pewnie być jakimś wyzwaniem, ale myślę, że sobie poradzą.
Tak.
Teraz chciałem się zmienić trochę temat, bo przy okazji tego TLP to nasz kolega
Kupuję internet.
kupuje internet, tak, chciałem powiedzieć, że zawiera umowę właśnie ten i dokładnie czyta te zapisy umów i okazuje się, że są w niektórych tych umowach zapisy takie, które mówią, że internetu nie można udostępnić osobom trzecim, bo
Nie, ja może przeczytam po prostu. Poczekaj, Maćku, pozwolę sobie przeczytać rzeczywiście fragment umowy z jedną z firm, nie będę mówił nazwy, ale abonent nie może bez zgody operatora wyrażonej na piśmie pod rygorem nieważności udostępnić urządzenia abonenckiego na podstawie jakiegokolwiek tytułu prawnego osobie trzeciej. Przez udostępnienie rozumie się również podłączenie do urządzenia abonenckiego bezpośrednio lub pośrednio, czyli na przykład przez router Wi-Fi, urządzeń końcowych nie będących w wyłącznej dyspozycji abonenta, w tym użytkowanych przez abonenta wspólnie z osobami trzecimi. Czyli na przykład, jeżeli mam tableta wspólnego z kolegą, z sąsiadem, mamy wspólnego tableta, którego używam do zamawiania pizzy.
może nie kontynuuj, bo to zaczyna być dziwne. Wspólny tablet z sąsiadem?
No tak, nie masz sąsiadów, czy <laughs> nie masz tableta?
No mam, ale nie mam z nimi wspólnych tabletów. Przyznam, że mam jedną rzecz wspólną z sąsiadem, czyli rzutnik.
No i słyszałem, że generator macie wspólny na którymś tam jakimś wywiadzie twoim gdzieś usłyszałem.
No mamy jeszcze parę rzeczy wspólnych, ale na pewno nie są to urządzenia końcowe, które pozwalają podłączyć się do sieci Wi-Fi.
No dobrze, ale to nie, to kupiliśmy na wspólność z koleżanką, w takim razie niech będzie, skoro nie ma być sąsiadem, właśnie jakiś sprzęt, albo przyszedł do nas kolega i chce sobie skorzystać z naszego Wi-Fi.
Nie, to ja przepraszam, ale może coś prostszego jednak, Cyprian, bo tu jakby doceniam kreatywność twoją jak zawsze, ale powiedzmy sobie, że są trzy osoby w mieszkaniu, które sobie wynajmują to mieszkanie, jedna osoba po prostu zakłada na siebie internet, dzielą się jakby tym wspólnie, tak, studenci, no i teoretycznie <laughs> Małgosia, która ma umowę z internetem, nie może jakby tego internetu użyczyć Kasi i Wojtkowi, tak, którzy z nim mieszkają.
No i co, czy możemy mu pozwolić, czy nie? No nie może. Co więcej, sama nie może korzystać z urządzenia, jeżeli kupili je na spółkę właśnie na przykład z Wojtkiem. Jeżeli kupiła na spółkę tablet z Wojtkiem, to nie może korzystać z tego tabletu podłączonego do tego internetu, zgodnie z umową.
Znaczy, dobra, to już nie róbmy tabletu, tylko telewizora, który mają tam Netflixa na przykład, albo inną platformę.
A to już poszedłeś, że telewizory się podłącza. No widzisz, to już.
I jeszcze Netflix pewnie jest współdzielony, to już w ogóle, nie.
Netflix to od mamy.
A no tak.
Rodzinny pakiet.
Dobrze, no w każdym razie bez pisemnej zgody może operatora, bo tam jest to ważne.
No tak, przepraszam.
Więc
Rzeczywiście, jeżeli operator wystawi taką pisemną zgodę i teraz pytanie, jak myślicie, ile takich pisemnych zgód mogło wpłynąć do operatorów?
myślę, że 3 albo wpadnie od naszego kolegi.
Istnieje taka możliwość, a to byłby ciekawy case, powiem ci, gdybyśmy spróbowali wystąpić o taką zgodę. Co by się stało?
Tak, ja się w ogóle zastanawiałem teraz, bo teraz tak, ja w domu mam internet rzeczywiście i zastanawiam się, czy moja partnerka, czyli formalnie konkubina, czyli zasadniczo osoba trzecia, no czy ona może korzystać z tego internetu w takim układzie bez... Boże, teraz się już wysypałem, to operator na pewno mi ten internet odłączy teraz.
No nie może.
No, muszę szybko <laughs> się hajtnąć.
No słuchajcie, no to jest... A operator ma prawo zawiesić świadczenie takiej usługi, jeżeli coś takiego wykryje, także słuchajcie, nie jest dobrze.
Nie, no dobrze, dobrze, ale to nawiązując do TLP, tak?
Tak.
Czyli tak naprawdę to chodziło o to, że właściwie ten internet powinien, jeżeli można internet, bo to oczywiście nie jest oznaczenie internetu, ale to jest TLP Amber plus Strict.
Tak, ale to z TLP Amber plus Strict, to wtedy jeżeli jesteś z żoną, bo żona nie musi być brana jako osoba trzecia. Jest w prawie mamy do czynienia właśnie tutaj jest kilka, więc ona jest tak jakby w twojej organizacji, więc z żoną teoretycznie byłoby to Amber Strict już w rodzinie, ale z konkubiną, no nie jest to sformalizowane, czyli ten stopień dojrzałości jest niższy.
No tak.
<laughs> W ogóle o czym my mówimy, ale tak jest, no i to już jest wtedy...
No, chyba rzeczywiście sezon ogórkowy wyszedł z nas, ale takie rzeczy się pojawiają i to są ciekawe w sumie konkluzje, bo
Ale po co operatorzy to robią? Jak myślicie w ogóle? Co jest przyczyną czegoś takiego? Żeby co, żeby nie sprzedawać właśnie sąsiadom, żeby nie brać dużego internetu i nie odsprzedawać go sąsiadom? Są też zapisy w tych umowach, które zabraniają korzystania i to rozumiałbym, że odpłatnie, jeżeli zabraniam użyczać odpłatnie, zabrania nam jako abonamentowi użyczać odpłatnie komukolwiek innemu, jak najbardziej się z tym zgadzam, ale po co takie wprowadzenie, kiedy wszyscy wiemy, że to jest całkowicie łamane i całkowicie niestosowane? Może operatorzy, którzy nas słuchają, ktoś z operatorów wie na przykład, dlaczego tak jest, jest jakieś logiczne wyjaśnienie, bo ja nie potrafię znaleźć żadnego takiego, które by mnie przekonywało logicznego wyjaśnienia, że kolega wchodzący do mnie nie ma prawa skorzystać z mojego Wi-Fi i teraz jest pytanie w ogóle, jak z firmowym Wi-Fi guest, jakie są podpisane umowy i czy może być udostępniane Wi-Fi guest? To jest też pytanie co do firmy.
wiesz co, my tego jakby nie znamy, to jest treść umowy z osobą jakby fizyczną, więc
Nie, no tak, tylko właśnie pytanie, bo ja przyznaję się szczerze, nie czytałem umów firmowych zawartych na internet, więc pytanie, czy rzeczywiście w ogóle można udostępniać komuś spoza organizacji, na przykład na tym guest, tak?
Proponuję się cofnąć jeszcze krok i zastanowić się, czy w ogóle to jest egzekwowalne. Moim zdaniem nie jest. Bo przecież ja mogę mieć, bo w jaki sposób operator może to wykryć? Zastanawiam się i oczywiście W routerze jest informacja, tak.
No oczywiście prawdopodobnie może mieć informację o MAC adresach urządzeń, które połączą.
No właśnie, ma informację o adresach które telefonów sprzętu.
No, no tak, tylko że widzisz, ja na przykład w swoim domu no, korzystam z konsoli do gier, która jest także podłączona do routera. Mam telefon służbowy, mam prywatny telefon. No i ten router jakby ma kilka tych adresów tam, z którymi jakby odnotowanych, których się do niego łączą, tak? Skąd on ma wiedzieć, skąd operator ma wiedzieć, że Wojtek, który ze mną mieszka, się też tam podłączył, nie? Wiecie,
Nie no, na szczęście operatorzy tego nie kontrolują tak naprawdę w sposób restrykcyjny, ale no właśnie pytanie, po co w takim razie jest to w umowie, tak?
Nie, nie, ale to dochodzimy do znowu ciekawego.
znaczy duży operator może by to doszedł do tego, tak? No bo przecież jeżeli ma zawartą, jeżeli wszystko jest w ramach jednego operatora i Wojtek ma telefon w tym i mamy tam internet, tak, ale to jest oczywiście jakiś kompletnie już absurdalny case, znaczy absurdalny, no pewnie popularny, aczkolwiek no ja jakby nie widzę jakby korzyści w śledztwie tego typu, tak, że mieliby tego dowieść.
No to widzisz, że logował się Wojtek, który jest właścicielem tego telefonu, tak. Dla operatora.
No jakby.
Wiesz co, no akurat,
Chyba żeby botnetu nie robić, ale jakby jaki ma sens botnet, który idzie przez ten sam jakby punkt sieciowy, nie? Nie wiem.
To jest może, to wiecie, może to zakaz, żeby nie uczestniczyć w akcjach DDoS-u, tak? No to wiesz,
No to właśnie to mam na myśli, tylko że
no, ale to ciągle będą uprawnione urządzenia, że tak powiem, tak? No bo jeżeli twój
tak.
no w sumie z twojego to leci.
telefon zostanie przejęty, no
No.
Dokładnie.
to właściwie jest to urządzenie w cudzysłowie uprawnione do tej komunikacji. Ja myślę, że to jest związane bardziej chyba, a właściwie nie, bo chciałem powiedzieć coś innego, że za chwilę dojdziemy, że zadamy sobie pytanie, czy taki router komunikuje się z naszym operatorem i informuje o podłączonych urządzeniach do niego.
A.
Bo mam na myśli to, że no nie jest trudno stwierdzić, że ktoś jest gościem u ciebie, tak? No bo jeżeli 365 dni w roku występują tylko te 4 urządzenia i co, nie wiem, jakiś czas pojawi się zupełnie inne urządzenie, to prawdopodobnie jest to twój gość najzwyczajniej w świecie, tak? To nie jest tak, że kupiłeś sobie nowe urządzenie, bo jeżeli kupiłeś sobie nowe urządzenie, no to ono będzie jakby już stale występować w tej sieci, tak? No więc to stwierdzenie, czy ktoś jest gościem, czy nie, jest w sumie łatwe, tak? No pytanie tylko, czy ktoś zbiera te informacje i czy próbuje je skorelować w ten sposób, ale to chyba już...
Podejrzewam, że nie, przynajmniej mam nadzieję, że nie, <laughs> że tak powiem.
To ja teraz będę prosił moich gości, żeby się wcześniej do VPN-a podłączyli, żeby nikt tutaj nie miał jakby tych możliwości identyfikacji ich, jeżeli... <laughs>
Nie no, jak cię proszą o Wi-Fi, to mówisz, sorry, nie mogę.
Jestem ograniczony umową z operatorem.
No ale przecież masz, widzę, że masz, no. Nie.
Mam, ale nie mogę, no.
Słuchajcie, nie, no to jest rzeczywiście, zastanawiamy się teraz troszeczkę, sprowadziliśmy to do absurdu, ale no naprawdę po co to jest w umowach, my nie wiemy, może wy wiecie, więc jeżeli wiecie, to bardzo proszę o informację dla nas, dlaczego rzeczywiście takie rzeczy są zawierane w umowach. Jest tam jeszcze kilka innych śmiesznych fragmentów w tych umowach zostało znalezione przez naszego kolegę, który naprawdę czyta wszystkie umowy, za co mu bardzo dziękujemy i za to, że z nami konsultował te różne zapisy, które go zastanawiały. Chociaż zapisy to podobno są w testamencie, więc jako prawnik nie wypada mi mówić o zapisach umownych, tylko o przepisach w umowie. Ale tak rzeczywiście jest. No słuchajcie, na dziś chyba wystarczy. Wystarczy tego sezonu ogórkowego, bo już byśmy zeszli w takie odmęty absurdu, żebyśmy zatonęli wszyscy razem, więc słuchajcie, następny nasz podcast jeszcze pewnie jakiś przed wrześniem się pojawi, a od września na pewno wrócimy do normalnych, stałych podcastów, takie jakie miały miejsce, informacyjnych o tym, co się działo, ale to dopiero wrzesień. Na razie dziękuję Tobie, Kamilu, i Tobie, Maćku, było mi bardzo miło prowadzić tę audycję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
No i do usłyszenia, pozdrawiamy Was serdecznie, cześć!
Cześć.